Mam już dość tego portfela. Patrz, jaki jest gruby. Tutaj się otwiera, tutaj jakiś, nie wiem co to, masakra. Patrz na to. Malutki. No prawie go nie widać na ręce. Tutaj masz miejsce na bilon. Tutaj, co najlepsze, pszt, karty wysuwasz, otwierasz, zamykasz. Tutaj otwierasz, masz jeszcze miejsce na dodatkowe karty. I tutaj jest miejsce na gotówkę. Tutaj masz takie dwa magnesiki, dzięki czemu o, się zamyka i już się nie otwiera. Yy, ma ochronę R F I D, czyli jeśli przyłożysz tak do terminala albo ktoś ci podejdzie z, z boku i coś będzie chciał zeskanować, to ci nie zeskanuje, ale zrobisz tylko tak, przykładasz, zamykasz, zapłacone, idziesz dalej. Teraz jest na nie mega promocja, że jak kupisz jeden, to drugi dostajesz gratis i jest w kolorze kawowym, czarnym i karbon. Więc jeśli chcesz, to napisz w komentarzu chcę, a ja podeślę Ci link do oficjalnej strony tego produktu.